Tak jak obiecaliśmy, zaczynamy serwis tym razem motocykla Zuumav NC300 chłodzony cieczą o mocy, którą podaje producent 31 koni, którego mogliście widzieć we vlogach, na poradnikach. Dzisiaj będzie o 20 kolejny na premiera, gdzie już na ekranie szerokim będziecie mogli zobaczyć prawie 11-minutowy powrót tym pojazdem z toru Ostra Góra do Husatora. I teraz tak, ważna informacja, gwarancja 24 miesiące, więc jak ktoś zastanawia się, co jest w tej cenie 13 999, na pewno 24-miesięczna gwarancja. Pierwszy przegląd jest wymagany albo po miesiącu, albo po przejechaniu 5 motogodzin, który jest wyświetlany na liczniku motogodzin, którego przypominam, możecie sobie sprawdzić, kiedy jest, on pokazuje, kiedy jest wymiana oleju, kiedy jest czyszczenie oleju, więc to wszystko licznik Wam będzie pokazywał. No ale jak już jest te 5 motogodzin, to tutaj należy zrobić czynności zgodnie z instrukcją obsługi, która jest bardzo szeroka, bardzo rozbudowana i to będziecie dostawać od nas razem z motocyklem. Jak widzicie, jesteśmy w trakcie kontroli luzów zaworowych. Tutaj akurat macie śrubowe zawory. Zaraz pokażę, jak Adam wyciągnie rączki. Mamy, jak widzicie, dwa zawory. Jeśli pytacie, jak dwa zawory wydechowe, dwa zawory ssące. No ma właśnie, jest to dwuzaworowy silniczek. Chłodzony cieczą oczywiście. Bardzo podobnie jak mamy na przykład w silnikach 300 Kajo K5, Barton NXT 300. Zaraz dostaniemy informację, jaka jest wartość przy przebiegu tam 3 motogodziny, bo chcemy Wam je bardzo dobrze przygotować do testów. No i po kontroli tutaj praktycznie książka, bo na chwilę obecną po oznaczeniu tego silnika, a tutaj zaraz Wam pokażę z drugiej strony, Adam, jest tam ten oznaczenie silnika, pokaż mi, w którym miejscu to jest. Poświeć mi, tutaj mamy ZS 177. Tak jest dokładnie MM oznaczenie tego silnika w motocyklu NC300 model K7. No i teraz na chwilę obecną trzymamy się zawory ssący i wydechowy tak samo, czyli mamy tak 0,04 między 0,06 taki zakres, a ssący również 0,04 między 0,06. Tutaj akurat przy pierwszym przeglądu była książka. W dalszych materiałach powiem, jakie czynności powinny być przy danym przebiegu. Potem skupimy się w kolejnych poradnikach na gaźniku. Wyciągniemy ten gaźnik, pokażemy Wam go od środka.